Elo, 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 cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kondi. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale zajmiemy się koszeniem kukurydzy na kiszonkę. Oprócz tego wypożyczymy sobie jeszcze sieczkarnię i header, żeby tę całą kukurydzę zebrać. No i jeśli jeszcze starczy nam czasu, to zakupimy sobie silos. Więc lecimy z tym całym odcineczkiem i jeszcze tak tylko chciałbym wam przypomnieć, że jest to już czterdziesty odcinek, a w poprzednim materiale pokazywałem wam e, taką świąteczną magię, bo jak już dobrze wiecie, święta, święta i po świętach. Dobra, więc lecimy już z tym całym odcineczkiem. I tak, na pewno to, co będę chciał zrobić, to sobie wypożyczyć te sieczkarnie. Dlatego wchodzimy sobie na P i tutaj mamy, jak widzicie, pojazdy kiszonka i od razu wchodzimy sobie w sieczkarnię. Ja chciałbym wypożyczyć, wypożyczyć sobie tutaj sieczkarnię z firmy Fendt Katana, dlatego cyk, bierzemy sobie ją. Konfiguracja silnika. Niech tutaj, moi drodzy, będzie tak, już wam mówię, jak ja sobie to wybiorę. Tak naprawdę ta konfiguracja silnika dla mnie to chyba nie ma większego znaczenia, bo to jest tylko albo taka, albo taka opcja, dlatego bierzemy sobie tą standardową, sześćset pięćdziesiąt, marka Q, e, niech to będzie mm, Michelin, albo nie, czekajcie, albo tu mogę wybrać jeszcze taki coś, a z, z czym to się różni później? A, szerokie albo standardowe, tak? E, rura, a rura, aha, dobra, a jakbym wziął Michelin, krótka rurę też mogę... No co sądzicie, moi drodzy, o... Niech będzie standardowa rura. No i okej, dlatego sobie już wypożyczymy. Tak, dwadzieścia trzy tysiące aż. No jest to dosyć dużo. Ale dobra. I to jeszcze... A, jeszcze oczywiście header. Header weźmiemy sobie z firmy Kemper. I to będzie ten header, który ma cztery, yy, sześć metrów. Bierzemy sobie tego, co ma sześć metrów. Okej, cyk. Czy tu mamy w ogóle kukurydzę? Tak jest, kukurydza. Superancko. A to co to jest? Typ adaptera. O co w tym chodzi? A, dobra, bo my mamy Fenda. Mamy Fenda, co nie? Dobra, wypożycz. Czekajcie, wszystko jest ok. Tak, wypożycz, wypożyczymy sobie oczywiście. No i zabieramy się tutaj już, moi drodzy, za to, żeby pojechać sobie w stronę mojego, mojej gospodarki. No i teraz będziemy mieli trochę czasu, żeby sobie pogadać o tych świętach i o tym wszystkim. I jeszcze wam zapomniałem powiedzieć, że ten poprzedni właśnie odcinek trzydziesty dziewiąty z farminga to był bardzo fajny, dlatego serdecznie was tam odsyłam, obejrzyjcie sobie ten świąteczny odcinek, bo to nie jest takie tylko, wiecie, puste gadanie, że on tam fajny był, tylko tam był taki jeden motyw ciekawy i ogólnie rzecz, którą sobie zrobiliśmy, więc tam też możecie wpaść na ten, na ten trzydziesty dziewiąty odcinek. I jeszcze poprzedni też materiał był z Fortnite'a i to też był świąteczny.
Więc możecie sobie obejrzeć ten z Fortnite'a, bo był jakże cudowny. No i zważywszy na to, że już święta minęły, no to już musimy trochę tak pogadać o tym wszystkim, co, co się wydarzyło. U mnie w sumie nic nowego się nie wydarzyło. Mm, po Wigilii trochę za bardzo było, wiecie. No niestety, czasami też tak się zdarza i już teraz, no mam nadzieję, że żaden dzień tak mi nie wypadnie. I tak naprawdę jeszcze chciałem wam powiedzieć, że no ten pierwszy dzień świąt no to taki jest cały na, na minus, no a drugi to już, to już lepiej, bo ten odcineczek się pojawił. No i tu jeszcze jakieś prezenty, to oczywiście e, już w poprzednim odcinku was się pytałem, co dostaliście i tam Dyzma na pewno odpowiedział, to dzięki, że odpowiedziałeś, mistrzunio. E, I tak naprawdę to, to w sumie tyle, ile o tych świętach można powiedzieć. Minęły oczywiście bardzo szybko. E, według mnie to takie święta, wiecie, bez czegoś nadzwyczajnego, takie święta, które już są od, od dłuższego czasu, czyli takie, wiecie, zwykłe. Mi się to oczywiście nie podoba, ale już powoli tak trzeba się do tego przyzwyczajać, bo tak naprawdę taki klimat świąteczny według mnie to jest głównie śnieg, tak można powiedzieć. No i wiecie, no i cała rodzina, no i to, co się y, dzieje. Dobra, zabieramy sobie tutaj moją, czekajcie chwilę, zabieramy sobie tutaj moją przyczepę. Wydaje mi się, że ta przyczepa trochę jest za mała, ale na razie sobie popracujemy z nią. Zobaczymy później, czy, czy ogólnie, mm, no ona jest bardzo za mała. Dobra, to wiecie co? Ja sobie zakupię ten silos, żeby, żeby mieć po prostu łatwiejszą pracę i żebym później mógł to szybko sobie wysypywać, tę całą sieczkę, bo to jest tak naprawdę sieczka, tylko później to się zamienia w kiszonkę. Dlatego, moi drodzy, tak, ten odcinek będzie może trochę dłuższy, dlatego teraz się pośpieszę. Wchodzimy sobie w budowę. No i ja w tym miejscu, tutaj jak widzicie, chciałbym, moi drodzy, postawić sobie silos. Będzie to silos jeden z większych, czyli będę musiał sobie tutaj, e, będę musiał sobie tutaj trochę pieniędzy pożyczyć. Oczywiście, jak dobrze pamiętacie, cały czas mam małe problemy finansowe. E, dobra, pożyczymy sobie, nie ile tutaj, żeby było. E, no dobra, tyle. Zobaczymy, jak to będzie później. P. No i tutaj, moi drodzy, budowa. O, dobra, wszystko widać pięknie, ładnie. Czy ja będę robił to na to tak, żeby tu była jakaś... To jest taki mega duży, tak? Pokażcie. O Boże, on jest za duży aż. O, ja będę chciał mieć taki silos tutaj, jak widzicie. Według mnie tego rozmiar jest taki... Czy albo ten? Ten jest trochę za mały. Ja wolę mieć takiego giganta. Dlatego tak, ja będę musiał wejść sobie na, na pewno tutaj wymalowanie. No i ja chciałbym sobie to wszystko tutaj zrobić tak, żeby tu po prostu już nie było tej, tej łąki. No i, no i moi drodzy, widzicie, jak widzicie, pozbyłam się tej łąki. Tu już łąki z nami nie będzie. E, ok, niech gdzieś mniej więcej Czekajcie też, żeby tutaj jakoś źle nie wyjechać. Najwyżej to sobie później poprawię po odcinku już, bo też nie chcę wam za dużo czasu zabierać. Dobra, tak będzie ok. Teraz sobie wchodzimy w silosy. Dobra, no i ten średni. Ogólnie mam tu jeszcze jakieś inne, tylko że jak widzicie, te inne, one mi się jakoś mniej podobają. O, te inne tak wyglądają. I tu jeszcze są... Nie, bo to są te same. Dobra. Kupujemy sobie tego giganta za sześćdziesiąt kapci. Cyk. No i moi drodzy, mamy. Ale to jest monster. To jest naprawdę bardzo duże, jak widzicie. Albo to jest za duże w sumie. Wiecie co, moi drodzy? Ja chyba to sobie zmniejszę nawet, bo według mnie to jest za duże, więc widzimy się już za chwilę, jak ja sobie to zmniejszę, e, bo jednak no jest za duże troszeczkę. Troszeczkę jest za dużo, a nie chciałbym to tak mm, poziomo dawać, bo tu jeszcze chciałem sobie zrobić miejsca trochę. No okej, to sobie to zamieniam i widzimy się za chwilę. Dobra, ogólnie ten silos jest, no jak widać, mniejszy, nawet no <laughs> stanowczo mniejszy, ale tak jak na pierwszy silos ten wydaje mi się, że będzie ok, bo tej kiszonki też jakoś dużo nie będę robił, więc na razie będzie spoczko i teraz już możemy się zabierać tutaj za to e, ogarnięcie tego całego tematu, dlatego klikamy sobie X na pewno, jak dobrze pamiętam. No i dalej mamy tak. Dalej mamy V, czy to trzeba opuścić? Nie, a jakbym już teraz najpierw rozłóż rurę. E, o, dobra, rurę. No i teraz czyżby musiał dać sobie, nie, o, dobra, V. A nie muszę to oddawać na dół? Nie. Czy to jest ok? Czy to nie jest ok? Ty, co tu się dzieje? Czemu to nie mogę? Czemu nie mogę zbierać? Halo? Czy ja potrzebuję tutaj dodatek do kiszonek? Ja to ma nawet zbiornik. To czemu to ma zbiornik? To po co mi jest? A, w sumie... Jeszcze raz. Sprawdzamy. Czemu to nie chce działać? Może mi to ktoś wytłumaczyć? O co tu chodzi? Czemu to nie chce działać? Opuść header. Dobra, bo ja miałem na... Dobra, działa. Boże. Bo ja to miałem na ten. Ja to, moi drodzy, miałem na przyczepę włączone. Okej, teraz jest lepiej. I teraz działa. Musiałem to opuścić, bo oczywiście na G zmieniacie sobie maszyny. E, maszyny, znaczy zmieniacie sobie sprzęt, czy tą właśnie maszynę, którą chcecie obsługiwać w tym danym momencie. Dobra, na razie sobie tak to ogarniemy. Kurde, ty, to działa. Ale ta przyczepa to na to jest za mała. Ta, ta przyczepa naprawdę jest tutaj malutka w porównaniu do tego, jak to wygląda. I też chciałem wam powiedzieć przy okazji, jak widzicie, tutaj mm, macie kukurydzę. Kukurydzę się zbiera w październiku lub w listopadzie. Dlatego, żeby zrobić sobie kiszonkę, czyli tę sieczkę, to trzeba mm, jeden miesiąc, czy tam dzień. Czemu ja to mogę nadal robić?
Dobra, dziwne. Myślałem, że to już, już nie będzie się kosiło, że to automatycznie nam jakby przestanie tak robić, ale okej. Okay. Ale wracając do tematu, e, bo ja na początku myślałem, że żeby zrobić sobie... Mogę tu wjechać? Uda mi się to wyładować. E, Żeby zrobić sobie taką kiszonkę. Teraz jak to robimy? A, i teraz G. Dobra, wyładuj tutaj. Tył. Cofniemy sobie trochę. Dobra, C trzy, Control I I. Dobra. No i żeby zrobić sobie taką kiszonkę, oczywiście, moi drodzy, to ja myślałem, że wystarczy sobie skosić tę całą kukurydzę, tylko że wtedy jak ta kukurydza będzie gotowa. Tylko że jak ja sobie sprawdziłem, to ta kukurydza wtedy się robi gotowa na to, żeby ją ściąć, ale jakby zebrać ziarno, a nie żeby zrobić z tego kiszonkę. Więc popełniłem naprawdę... Oj, tu prawie wjechałem, znaczy wjechałem. Eee, w ogóle zapomniałem włączyć sobie ten tryb psucia się e, tego roślin, plonów, wiecie o co chodzi. Dobra, lecimy dalej. E, klikamy sobie G, żeby sobie teraz włączyć znowu nasz kombajn, klikamy sobie B. E, dobra, rozłożymy sobie header. No i lecimy dalej. E, wiem, moi drodzy, ta przyczepa jest stanowczo za mała, powinienem ją zamienić, wiem o tym bardzo dobrze, no ale niestety e, mogę sobie wypożyczyć przyczepę, nie wiem czemu tak nie zrobiłem, ale już mniejsza o to. E, jak widzicie, robimy sobie tę kiszonkę i sobie używamy tej mojej przyczepy starej. W sumie już powinienem ją zmienić, bo ja mam ją od początku, od początku gry, od początku mojego save'a. Więc no trochę czasu już z nami jest, bo to jest czterdziesty odcinek już, moi drodzy. Patrzcie, jak w środku wygląda w ogóle mm, ten Fendt Katana. Tu ma miejsce fajne. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak animacja wygląda. Animacja to jest ta sama, co była w farmingu, albo w sumie trochę inna chyba jest. Albo mi się wydaje, ale jest bardzo, jest bardzo podobna, albo jest, albo to jest ta sama, bo mm, trochę się różni ta animacja, według mnie przynajmniej. No chyba że wy inaczej sądzicie, bo według mnie trochę się różni ta animacja. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tej animacji, czy ona jest, czy to jest ta sama animacja, co była w Farmingu dwadzieścia dwa? Ej, co tu się dzieje? Ej! Dobra. Czy to jednak animacja jest inna? Halo, a muszę G nadusić, dobra. Więc wysypujemy sobie dalej. Mm, ok, let's go. Ty, ile tej kiszonki to jeszcze będzie?
Yy, jednak z tym silosem to w sumie dobrze, że kupiłem ten mały, a nie ten duży, bo ten, yy, bo ten, znaczy ten średni to już był mega duży. To jestem ciekawy, jak ten duży będzie wyglądał. Przy ten duży to będzie, to będzie jakiś wielkolud. Jeśli średni już był wielki w tym miejscu. Dobra, lecimy sobie tutaj z kolejnym paskiem, rozkładamy sobie nasz header. No i będziemy mogli się tutaj już, już zabierać za dalszą pracę. Wydaje mi się, że to będzie ostatni pasek, bo też, moi drodzy, nie chcę, żeby ten odcinek był za długi. Jest ok. V, dobra. Klikamy sobie V i lecimy sobie dalej z tym koszeniem e, tej kukurydzy. No i tak jak wam powiedziałem, to będzie ostatni pasek e, i będziemy mogli się przerzucić na tamte pole, jak, jak te skończę, e, bo będę musiał sobie te dokończyć pole. No i między, i między odcinkami sobie ogarnę tamto pole yy, i będzie wszystko pięknie, ładnie. Następny materiał to będzie prawdopodobnie ze sprzedaży koziego, znaczy tak, z koziego mleka. Może też będzie niedługo odcinek z jakichś wiór albo z y, karczowania pni. I jeszcze myślałem nad odcinkiem z kultywatorowania, jak to się mówi, z kultywatorowania poplonu. Tylko że, moi drodzy, poplon to jest dziwna rzecz w tym farmingu, tak jak w sumie prawie każda rzecz, bo poplon działa bardzo dziwnie, naprawdę bardzo dziwnie, bo jest rzodkiew oleista, co nie? I jak ja tę rzodkiew oleistą sobie sprawdziłem, to tam było napisane, że ona nie rośnie, tylko ona jest uschnięta. Więc też mi dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czemu, czemu jak ja mam rzodkiew oleistą, to jest napisane, że ona jest uschnięta i że ona nie rośnie. Jakby czemu tak się dzieje? What the fuck? Czy, czemu? No dajcie znać w komentarzach, bo to w sumie też jestem ciekawy, bo nie wiem, czy taka rzodkiew oleista ma być, że jest napisane uschnięte, czy ma po prostu rosnąć, bo chciałem nagrać odcinek z kultywatorowania poplonu, ale to się jeszcze zobaczy. Dobrze, moi drodzy, więc w tym odcineczku to by było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jak widzieliście, wydaje mi się, że wykonałem poprawnie te całe zadanie. Tej kiszonki tu już mam mm, coraz więcej, jak widzicie. No i powoli ubicie dwadzieścia procent, dwadzieścia sześć tysięcy chyba to z litrów, więc ja sobie to ogarnę wszystko. I tak naprawdę w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności od której oglądacie ten materiał. I widzimy się już w kolejnych odcinkach. Nie zapomnijcie o łapce w górze oraz o subskrypcji. I co? Trzymajcie się i do następnego. No to na razie. No, no, elo.